Witam was ponownie. Jesteśmy na drugim kawałku. O, tu sobie zejdziemy. I z obrotów, i z daweczki na dwieście litrów. Szósta klasa. Kukurydza trzydzieści centymetrów. Całe szczęście, że moje pola akurat tutaj nie graniczą z żadnymi rzepakami. Przez drogę. Przez drogę było tak cichutko, jakby makiem zasiał. I się udało. Tu mamy Azory! I to jest, o czym wam wspominałem. Widzicie te dziury? Jeden jest dobrze, drugi z dziurą. Jeden jest dobrze, drugi z dziurą. Jeden zjechany, drugi rozjechany. I teraz nie wiem, czy ja to też błędnie kręciłem tą kierownicą. Na to wygląda. Miałem sobie nowe A, nowe B dać. No i tu była składka i tak właśnie psim swędem się udało, że jestem akurat nie w bruździe. Niewiele brakło, abym już miał właśnie za małe uwrocie, dlatego wam o tym wspominałem, że lepiej jest mieć szersze uwrocia, niż węższe uwrocia. Tu jeszcze jedziemy na wprost. Zaraz tak naprawdę się zacznie. Orałem z tamtej strony na dół. Klin też tak jak, jak wyszło. Później zrobiłem talerzóweczką siedem razy. I jest różnica. Tu powinno być wyjść lepiej, dlatego że niż tam. Bo ta ziemia pięknie ta włóka sobie ciągnęła. A tutaj kiełkitka zrobiłem, mówię, a załączę sobie wałeczek. Okazało się, że wałek znowu mi nie zaskoczył i a sobie puściłem oprysk jak gość. Co on tak stuka ten Kubuś? Kurde, nie wiem, no to już się robi coraz później, a mi to jakoś drewniano wychodzi strasznie. Ładuj tą trójkę, cię czekał. No i jedziemy w poprzek teraz oranego. No tu już trzeba mu dowalić z tysiąc pięćset obrotów, czyli będzie miał około tysiąc czterysta. Byłem bardzo ciekawy, jak to wyjdzie. Już widzę, jak właśnie. Wydawało się, że równiutko jak na stole. Nic bardziej mylnego. No nic. Taką decyzję podjąłem. Wygląda to pięknie, ale nie jedzie się jednak pięknie. Śladów praktycznie po kołach nie ma. Ale czuć jednak te skiby. Wygląda to zacnie, ale na górze będzie to mniej widoczne, bo to już lżejsza ziemia bardziej się rozsypywała, choć tutaj na tej górze yy, to ciężko było mi zasypać te doły, bo ten pług mi uciekał. Ja wiem, że tam będzie źle. Tu właśnie gdzieś John Deere stawał, z tego co pamiętam. Tak chłop przebierał kołami, tak wszystko stanęło.
I w Kubusiu znowu trzeba zwiększyć miód. No i takie tysiąc czterysta pięćdziesiąt obrotów. Co tu lambę musiałem na piątce polowej tysiąc osiemset i nieraz też było, że Lambo nie dawało rady i się zatrzymywał. No, no i na piachu to się już wszystko rozsypało, rozjechało i tu i tak nic nie urośnie, także chyba nawet tu nie będzie za bardzo co, co kosić jak co roku, także nie ma coś tam się mocno tym przejmować. No, tu uwrocie po talerzówce i widać, że to jest od razu mniej ciągnik nurkuje, ale a kiedy by to było wszystko zrobić? No, było nierealne. Ja to w ogóle byłem w szoku, że ja tu dałem radę posiać. No, w ogóle nawigacja, że pokazuje, że mi się skręcił jeden przecinek trzy metra. Gdzie ty mi się chcesz skręcić? No ale już opryskać trzeba, żeby tutaj te chwasty się nie nosiły. To tragedia z tą górką. Tutaj naprawdę, żeby siać, to trzeba było być mistrzem. Tu nie jedna nawigacja miałaby przekichane, no nie wiem, gdzieś mi pokazuje, że jeden jeden metra. Aż tyle bym się pomylił. No to albo ja się pomyliłem wtedy, albo... Albo on mi tak pokazywał. On tak świrował, jego tu tak znosiło. Podejrzewam, że on świrował. No i co, poskaczemy jednak cały rok po tym polu. Nie wiem, co tu jeszcze będzie. Mam dylemat, bo chciałem tu pociągnąć kukurydzę już po całości. Ale z drugiej strony nie będę miał gdzie też uciekać z tymi rzepakami, a to byłby na piąty rok by wrócił. Czyli taka przerwa dosyć fajna moim zdaniem. P H ure-, uregulowane. Fosfor też będzie dobrze tutaj z fosforem, z potasem również. No i będę musiał się przemyśleć. Choć nie mówię, tutaj cały ten kawałek jakby był kukurydzą przewalony, no to też byłoby dobrze, no ale no, muszę sobie usiąść i policzyć w końcu co z tymi rzepakami, gdzie je dać, ile ich dać. No i tak to wygląda, czyli se Krysu skacze. A gdzie ja mam? O, tu jest, no to myślałem. On będzie mi już chyba pokazywał trochę inaczej. Wyzerujemy go, zobaczymy, czy rzeczywiście jest tak aż źle. Czy jest aż tak źle.
Jeśli chodzi o pół metra. Zobaczymy jeszcze inaczej. Zaznaczyć A, zaznaczyć. No, tak po siewnikach patrząc, to dobrze się zazębia. No i jak widzicie, tutaj już dospawałem te blachy. Tam i tu. Już są te blachy dospawane przy tej włóce. I już nie ma tak tej... Nie widać te siewniki tam. Bardziej jest równo, tak? Już nie widać, czy ten siewnik był tu, czy był tu. Już to jest bardziej przemazane i to mi się już bardziej podoba, aniżeli wcześniej. Nie wiem, po co ta przerwa. Czy na jakieś ucieknięcie masy, no ale to też no powodowało to, co powodowało. Powodowało te kopczyki. Ja uważam, że w tych kopczykach też akurat bezorkowo tak to mocno nie było widać, ale po orce jest to bardzo mocno widoczne. I wydaje mi się, że te kopczyki tam też jak tą pszenicę przysypią mi, to te dziury też mogą powstawać po prostu z tego, że ona nie ma jak wyjść. To jest oczywiście moja opinia, moje zdanie. O, tak gdzieś to też zaobserwowałem, że się tak odbywa. Tu co, na siedem czy na sześć? O, sześć się wyrobiłem. No dziwne. Wydawało mi się, że jestem tu na siedmiu. Czwarty, piąty, szósty. Co se coś chyba coś pomyliłem. O, wszystko się okaże. O, ja mówię, co on nie jedzie? A tutaj tempomat, dotknąłem gaz, przekręciłem sobie. I tu już trzeba mocno się... Bo tak, tu raz zanurkuję dysza, belka z tej strony, za chwilę zanurkuję z tej strony. Ale osiewniki się ociera. No nie jest tak tragicznie. Aniżeli wykonując tak tą orkę, a siejąc wzdłuż. Oczywiście ja to też mniej odczuwam, bo mam miękką oś. No ale opryskiwacz tam jakoś jeszcze się względnie zachowuje, jakoś nie robi jakichś nerwowych ruchów. To, to, to już naprawdę kapitalnie się przykryło. Kapitalnie się to przykryło moim zdaniem. Dobrze to wygląda, jeśli chodzi o przykrycie tych resztek. Praktycznie nic się tutaj nam nie tarza. Ale dziki wiedzą, że tu była kukurydza, tym bardziej, że tu jest las. Miejmy nadzieję, że nie będą ryły zbyt mocno. Znowu jakiś widzę, że podmuch. Trzeba zwolnić. Nie zabiera zbyt mocno, ale po co ma zabierać? No to już tam te trzy bary, czy tam trzy dwa, trzy trzy trzy. Tym bardziej, że tu jest rzepak.
Wolałbym tam gdzieś komuś nie przyskubać. No a sorry z daleka tak ładnie zielono. O! To tu już na siedem jest na setę nasiane, bo to pamiętam. No i później ja sobie jadę z tym kombajnikiem na szeroko, to ja sobie też nie skaczę, tylko sobie mogę dać niżej headerek i i heja przysłowiowa. On tu już trójki nie chce dać przy takich niskich obrotach. O, będzie dobrze. Trudno nam się trochę pougniata. Moim zdaniem nie jest źle, no nie jest idealnie, ale nie ma co też narzekać, jakoś tam z tą belką się tutaj dobrze stabilizuje. Tu mamy też, nie wiem czy powiedziałem, czy nie powiedziałem, pszenicę Azory na całym kawałku. Miałem obawy, ale ja też schnociłem, wyszła ta pszenica dobrze. Nie jest może najniższa, ale nie jest też jakoś bardzo wysoka. Wiem, na jakie środki już jest wrażliwa, tu jest lekka ziemia. No to zobaczymy, no dałem jeszcze jej szansę, jeśli tutaj już się nie popisze i ja już wiem, czego ona nie lubi. Na pewno nie lubi fluoksypyru. Dlatego też tutaj jest też zabieg jesienny, żeby jak najwięcej tych chwaściorów złapać. dwa dwa litra, ze względu na to, że tutaj jest też pole bardzo mietliste i żeby tutaj to miotłę naprawdę potrzepać. Nawet jakbym tu posiał rzepak, na pewno będę robił samo siebie, żeby nie wiem w jakiej dawce łapie miotłę, a czy te załóżmy pół litra targi, już powiem targi, nie będę tam za substancję, zawsze mi się tam mam ją w głowie, że to jest na C H, ale no ale wiecie co tam chodzi, targa czy jakieś tam inne generyki, zamienniki. W jakiej dawce by nam waliło miotłę? Dobra, tu się nałożyło, jest dobrze. W jakiej to dawce tam wybrało miotłę, czy w ogóle bierze miotłę? O, tu chyba jest jedna z najpiękniejszych, najrówniejszych ścieżek. No, no wyszło moim zdaniem fajnie, no. Może wartało właśnie raz się poświęcić i zrobić tą orkę w tą stronę, bo te obok pole to zawsze praktycznie było orane. A dwa lata do góry, raz z góry, żeby też tam troszkę to przerównać. I znowu dwa lata do góry, raz z góry, a tu cały czas jeździliśmy góra, dół, góra, dół. No i był obrót i no tu, tu, tu się dopiero rozbujał. Czuję się jak na statku. No to zaraz sprawdzimy stabilizację belki.
Trochę nią tu buja. No ja też jechałem płytko, tak? No ja jechałem na tym drugim ząbku. O, tu już coś se było, już se zobaczyło, że to kukurydza była. No dobrze, bo tu już tej kukurydzy nie powtarzać, żeby one tu nie przechodziły, tylko z drugiej strony jak tu będzie rzepak, a tam będzie kukurydza, mogą grasować, kurde, będą siedzieć w rzepaku, będą szły do kukurydzy. No miejmy nadzieję, że tak nie będzie, może tu jeszcze inni posieją kukurydzę. Nie wiem, co kombinat ma w planach, bo tu mieli rzepaki. Tu nie wiem, czy mają rzepak. To taki wielki, pokaźny, że ho, ho, ho. Mhm, mhm. Palce lizać. Bardzo duży. Ale nie wiem, czy to są po prostu zasiany, czy to są już po prostu po żniwach, bo już nie mogę spamiętać, co tutaj było. Wiem, że były ziemniaki. A co po ziemniaku? Chyba był groszek i... Tylko nie pamiętam, czy rok wcześniej były ziemniaki, czy teraz. sto litrów, to nie, nie poszalejemy, moi drodzy. No i tu już jest ostatni przejazd. No i teraz się... No właśnie. Teraz się okaże, czy będzie dziura, czy nie będzie dziury. Według monitora wychodzi, no ale już z tym nic nie zrobię. Co najwyżej. Bo tak gdzieś tutaj się łączyłem do tego, no wychodziłem, liczyłem, że wyjdzie. A może nie wyjść. No nic, to będziemy mieli sprawozdanie. Jak ten oprysk wpłynął na pszenicę. Czy miał wpływ, czy nie miał wpływu. Mocno ryzykuję, no bo to mamy grudzień. Pszenicy nie ma na wierzchu, ale ona się nie pojawi, ale ze względu właśnie tutaj na ten... Tu już gdzieś tam miotła częściowo gdzieś była zwalczana, gorzej już jest tam. Tam to tragedia z tą miotłą. Tu, tu też się pojawia, ale nie w takim stopniu jak tam. No. O, bądźmy dobrej myśli. Jest na plusie jeszcze, dzisiaj będzie. Jutro ma znowu deszcz padać, także tutaj też by nie było wjazdu. No to dzisiaj jest jedyny dzień tak naprawdę, kiedy można było to wykonać i zamknąć oczy, nie patrzeć, przyjechać na wiosnę. I przyjechać na wiosnę. Takie jest tutaj moje. Już tu nie będę przyjeżdżał, nie będę na nic zaglądał, trudno. Będzie co będzie. On tak pokazuje, że tam delikatną przerwę ma.
O, się tego się nie, nie spodziewałem. Ajajaj. Jakby jechał pod te z góry, to by tutaj dopryszczył. No trudno. To już nic nie będziemy poprawiać. Troszkę wyszło więcej, aniżeli się spodziewałem. A tu jest to, co wam mówiłem, że tą włókę już miałem tak nisko opuszczoną, że już takie, o, tutaj dwa kopce naciągnąłem. No ale to, to było tak zimno, cimno, że mówię, a, żebym o nich nie zapomniał i zapomniałem, no. Jeszcze gdzieś tam wyszło, że tam gdzieś jechałem. Pstrygi. No i, no i są. To ja was pozdrawiam, do usłyszenia, cześć.